Jak,
No niesamowite ogólnie.
jakie wrażenia na największej scenie w Warszawie?
Niesamowite, po prostu taki ogrom ludzi, wiesz, tak oddają, taka energia, ja jestem pod wrażeniem, naprawdę.
Pierwszy raz na tak dużej scenie?
Tak, zdecydowanie pierwszy raz i jestem naprawdę w niebo wzięta.
Wdzięczna?
No i wdzięczna przede wszystkim.
Błyskawiczna kariera, błyskawiczne szaleństwo. Powiedz mi, co daje ci energię?
Myślę, że zdecydowanie to dusza sportowca. Ja byłam sportowcem całe moje życie i to jest to, co dalej mnie napędza. No i oczywiście muza, ale to jest oklepana odpowiedź. <laughs>
A skąd muza się bierze?
Yy, tą, którą tworzymy, czy yy, no zdecydowanie z serducha, z tego, co aktualnie przeżywamy, no i też z całej energii, którą mamy między sobą w ekipie.
No chyba, że z tobą, to jest szaleństwo największe. Powiedz mi, jak publiczność oceniasz?
Dokładnie.
To ogromna postawa.
Ogrom, ogrom ludzi, który wygląda po prostu jak pejzaż namalowany, jak się stoi na scenie. Mega energia, ludzie oddają, są radośni, śpiewają, więc y, lepiej nie mogłam sobie tego wymarzyć.
Co kolejne na drodze w spełnianiu marzeń?
E, Epka, wydajemy teraz epkę dwudziestego piątego października, także zapraszamy.
Zapraszamy i trzymamy mocno kciuki.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.